Witamy wszystkich, jesteśmy tutaj teraz z Jarkiem. Jarek odpowie nam na parę pytań, jeśli chodzi o protest rolników w Poznaniu. Pierwsze pytanie, jakie są postulaty, wymagania rolników protestujących?
Dzień dobry. Na wstępie chciałem przeprosić kierowców, którzy ucierpieli nieco z powodu naszego przejazdu. Staraliśmy się jechać jednym pasem, a nie wszystkimi, nie zajmowaliśmy wszystkich pasów. Cały czas policja usprawnia ruch, jak również karetki są przepuszczane. O co chodzi w naszym proteście? Chodzi przede wszystkim o to, że nie możemy konkurować na równych warunkach z płodami rolnymi z Ukrainy, ponieważ produkujemy zupełnie w innych warunkach. Ukraina stosuje środki ochrony roślin, które są w Unii Europejskiej zakazane już od wielu lat. Mają tańsze też nawozy. Nie można z dnia na dzień po prostu wprowadzić zasad wspólnorynkowych, tak jakby oni byli w Unii Europejskiej, a nie są przecież. To jest nasz podstawowy postulat. Kolejnym postulatem jest to, że Unia Europejska coraz bardziej stara się rolnikom przeszkadzać, zamiast pomagać. My musielibyśmy 4% naszych obszarów wyłączyć z produkcji. To proszę sobie przełożyć na jakieś własne biznesy. Tak francuscy rolnicy dali obraz, że 4% autostrad wyłączą. To można sobie, każdy może sobie przełożyć na swoje własne podwórko, co może się wydarzyć. To są właśnie nasze główne postulaty, tak żeby nam nie utrudniać naszej produkcji. My nie potrzebujemy na przykład dopłat do zboża, do kukurydzy, do rzepaku. My potrzebujemy wolnego rynku, tak żeby nasz towar, który jest wyprodukowany przy użyciu drogich środków ochrony roślin, które są przebadane, które są nowoczesne, żeby za ten nasz towar była odpowiednia zapłata. Nie możemy konkurować z towarem ukraińskim na tych samych zasadach.
Okej, a pytanie, jeśli chodzi o protest tutaj w Poznaniu, jak władze poznańskie odniosły się do pomysłu protestu, jak odniosły się do postulatów, czy padły jakieś obietnice, jeśli chodzi o zrealizowanie jakichkolwiek działań?
Póki co nie mamy jeszcze żadnych wieści ze strony Urzędu Wojewódzkiego, a protestujemy przed Urzędem Wojewódzkim. Wybraliśmy też takie miejsce, żeby pokazać większemu gronu, jaką siłą jesteśmy. A historycznie należy pamiętać, że większość powstań zaczynała się właśnie od chłopów, od rolnictwa. Także trzeba też zaznaczyć, że to jest jeden z protestów ostrzegawczych. To dopiero się zaczyna. Jeżeli nasze postulaty nie zostaną wysłuchane, będzie zaostrzany ten protest.
Okej, a teraz ostatnia rzecz. Co sądzicie na temat planowanych umów pomiędzy Unią Europejską a Ameryką Południową? Tutaj była w trakcie protestu poruszana ta kwestia dotycząca sprowadzania produktów, które mają być wątpliwej jakości po zaniżonej cenie.
Sprawa się ma bardzo podobnie do kwestii ukraińskiej. Na wysokich szczeblach ludzie z pieniędzmi robią jeszcze większe pieniądze. Bo to nie jest tak, to wszyscy powinni zrozumieć, że to nie protestujemy przeciwko ukraińskiemu ziarnu, które jest produkowane przez ukraińskich rolników. To ogromne korporacje z kapitałem zachodnim produkują w Ukrainie, czy też na Ukrainie te zboża. Te firmy, ogromne korporacje są zarejestrowane w rajach podatkowych na Cyprze, w Luksemburgu. To tak naprawdę zachodni kapitał mnoży swój kapitał, a nie, to nie jest na takiej zasadzie, że my pomagamy Ukrainie walczyć z Rosją.
Okej. A teraz myślę jeszcze jedna kwestia. No, z racji tego, że teraz jest w Polsce nowy rząd, jak szybko oczekujecie, że nowy rząd zacznie działać? Ponieważ wychodzimy z założenia, że tłumaczenie się, że dopiero objęli władzę, już nie powinno ich obowiązywać ze względu na to, że wszystkie stanowiska w ministerstwach są obsadzone i decydenci są już na miejscach, prawda?
Stąd też wydaje nam się, że zastanawiamy się w ogóle nad tą zmianą, czy ta zmiana faktycznie poszła w dobrym kierunku, ponieważ nawet już w środowisku myśliwych też rozgorzało po tym, jak ogłoszono plany na zmiany statutu Polskiego Związku Łowieckiego przez wiceministra środowiska. Jeżeli w tym kierunku pójdzie polityka rządu, to na pewno nie będzie to dobry kierunek dla rolnictwa i dla łowiectwa.
Super. Jakieś ostatnie słowo od siebie?
Będziemy tutaj do zwycięstwa i miejmy nadzieję, że Unia Europejska wysłucha całej rzeszy rolników, nie tylko w Polsce, we Francji, w Holandii, w Niemczech. Cała Europa stoi za rolnikami i jeszcze chciałem też bardzo podziękować ludziom, którzy nas wspierają, bo takich też nie brakuje. Ludzie wychodzą z flagami na ulicę, machają, także bardzo dziękujemy.
Super, dziękujemy serdecznie.
Dzięki.